Pani Anito, wielkie gratulacje. Wiadomo, złoty medal olimpijski. No i dzisiaj piękne przywitanie u Magdy Gessler.
Dziękuję bardzo. Cieszę się, że, że mogę świętować ten mój sukces właśnie z panią Magdą. Dziękuję za, za zaproszenie.
Mm.
E, jesteśmy całym moim teamem, więc dla nas jest to naprawdę szczególny, szczególny dzień i pragnę dodać, że jest to nasze pierwsze świętowanie po powrocie, bo mieliśmy zaplanowane świętowania ze z rodziną, ze znajomymi na późniejszy termin.
A no właśnie, a propos świętowania, bo e, nie wiem, czy pani widziała, ale media bardzo krytykują to, że ratusz e, warszawski i pani prezydent pani nie przywitała i właściwie obowiązki <laughs> prezydent Warszawy przejęła Magda Gessler.
Ja tylko gotuję.
<laughs> No tak się, tak się złożyło. E, to tylko świadczy o, o pani Magdzie, że, że, że pomyślała o mnie, e, żeby, żeby mnie godnie e, przywitać.
Nie, żebyś nie, nie schudła.
Ona nie. <laughs>
<laughs> No właśnie, Magda, bo ty obiecałaś, że będziesz Anitę Włodarczyk karmiła do końca życia, a zaczęło się wszystko od jagodzianek w samolocie.
Ja nie mam takich górnolotnych
No to właśnie, e, doktor Śmigielski.
przeszmuglowanych przez doktora Śmigielskiego.
<laughs> Właśnie, jak to było z tymi jagodziankami?
Tajemnica.
Bardzo, bardzo szczególnie. Znaczy, dostałem jagodzianki, które nie były dla nas. <laughs>
A dla kogo były?
Były dla mojego męża.
Ale w momencie, kiedy, w momencie, kiedy, w momencie, kiedy spotkałem się z Magdą, Magda doszła do wniosku, że lepiej, żeby te jagodzianki pojechały do Rio i były dla zawodników.
On miał dostać makowiec.
Aha.
Przekazałem jagodzianki dla ekipy, ja przekazałem jagodzianki ekipy i zaczęła się jagodziankowa przyjaźń.
Nie zjadł sam, nie zjadł sam.
Nie, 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 nie.
No, to
Się
Oddałem wszystkim, dobra?
dobrze.
podzielił.
Wszystkim się podzieliłem, oddałem
No i
Ale nawet
wszystkim.
wrzuciliście to na Facebooka i Magda wtedy się zobowiązała, że jak Anita zdobędzie złoty medal, to będzie ją karmić do końca życia. No i właśnie dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy spełniasz tą obietnicę. <laughs> Anitka, czy ty już coś dałaś radę tu zjeść?
Jeszcze nie, co prawda tylko spróbowałam pysznego barszczu, ale myślę, że wszystko przede mną.
A wiesz, co Magda ci ugotowała dzisiaj?
Nie, jagodziankę.
O, jeszcze jagodzianki.
kołduny w zabajonę z lubczykiem.
Jagodziankę.
O Boże, nigdy takiego dania jeszcze nie jadłam.
Mm. A potem schabowe od brzega do brzega trzydzieści sześć centymetrów.
Ojo.
To zdecydowanie dla dyskopola.
Męski, roz... Męski rozmiar.
No należy chwalić trzydzieści sześć centymetrów schabowego.
Tak.
Mhm. No właśnie, no i okazuje się, że pan doktor y, też was trochę połączył, ciebie i Anitę, bo okazuje się, że jest nie tylko lekarzem naszej olimpijki, ale też Magda twoim.
Ale nie wskazuje na to, że lubi mięso.
Wyleczył ci nogę, kolano, no właśnie.
Kolano. Mogę już tańczyć na nowo.
Tak, pan doktor pozwala?
Tańczyć?
Z umiarem.
Czy...
Mhm. Magdzie z tą nogą.
Ale tyl, tylko wolne tańce.
A tylko wolne. Na, na takiego misia kolonijnego.
Dokładnie.
Dlaczego? Może chwatę przestań.
Słuchajcie, Anita, to ja muszę cię jeszcze zapytać o to, na co ty masz ochotę do jedzenia? Czego nie mogłaś jeść przez ten cały czas przygotowań?
To głośno mówiłam, będąc na miejscu, że, że czekam na kotlet schabowy, więc cieszę się.
Kurwa, będzie dzisiaj.
Naprawdę, naprawdę, to mogą potwierdzić trener, doktor, fizjoterapeuta, że, że o tym mówiłam, bo jak się chodziło na stołówkę, śniadanie, obiad, kolacja, kurczak, który był grillowany z solą i z pieprzem, bez żadnych innych przypraw.
I był biały ryż z fasolą.
Tak, ja nie przepadam akurat za ryżem, ale byłam zmuszona do, do jedzenia ryżu na, na igrzyskach. Minutowy stek, no nie zapomnę tych, tych, tych posiłków. Dzisiaj akurat jak oglądałam, jak oglądałam dokładnie jeszcze zdjęcia, bo, bo znajomy wrzucił na, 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 na Facebooka, to aż mnie normalnie odrzucało.
Żuła. Dobra, dzisiaj nie będzie jej odrzucać, przepraszam was wszystkich, ale zabieram ich na kolację.
No i mamy to, kochani, bardzo
Zasługują na nie.